Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Tą twarz Państwo już znają, to właśnie przez tego człowieka prawie że nam kanału nie wywalili. Postaramy się zrobić małe wprowadzenie delikatne, tak żeby ten pierwszy odcinek był w całości u nas wrzucony, a potem będziemy wchodzić coraz głębiej i głębiej. Być może trzeba będzie w końcu założyć kanał BitChuta, bo będziemy musieli zastanowić się, co i jak daleko mocno zabrnęliśmy, żeby, jak to się <laughs> mówi, pudełko YouTube'owskie nas tutaj no nie zablokowało.
Jakie treści tak <laughs> będziemy mogli przekazać? Jasne.
Łukasz Szarski, jeśli dobrze pamiętam, z Torunia.
Z Torunia, tak. Witam serdecznie.
Na początku opowiemy troszeczkę, co robicie w ogóle w Toruniu, jak jesteście zorganizowani, bo ja nie ukrywam, bardzo chciałbym z tymi takimi lokalnymi działaczami i grupami nawiązać kontakt i troszeczkę się nauczyć od nich różnego sposobu funkcjonowania, no bo sam się przygotowuję, żeby w następnym roku takie centrum tam na Dolnym Śląsku prowadzić. Jak to u was wygląda w tym Toruniu? Czy tylko pierniki pieczycie?
Pierniki wspaniałe są pieczone, tak, w Toruniu też. Oprócz tego działamy jak tylko możemy, żeby wspierać lokalną ludność, tą najbiedniejszą. Działamy w ramach fundacji. To ja z moim przyjacielem, wspólnikiem. Fundacja nosi nazwę Zawsze po Twojej stronie i robimy w zasadzie całą oprawę prawną. Wykonujemy te same zadania co adwokaci i radcy prawni, z tą tylko różnicą, że my, mówiąc brutalnie, nie trzymamy palca prosto w określonym miejscu, wiadomo jakim, nie znajdujemy się w korporacji. Z drugiej strony jesteśmy wyrzucani bez przerwy na margines, bo pomimo aktów prawnych, które mówią o tym, że mamy prawo reprezentować, no to tak naprawdę sędziowie sobie robią na zasadzie widzimisię, tak? Czy pozwalają, czy nie pozwalają. Mamy z tego tytułu opracowaną taktykę, że w razie W, jeżeli nie pozwolą, żebyśmy mogli reprezentować, to wtedy dany mandant może wystąpić o adwokata z urzędu, no i wtedy zazwyczaj już mu takiego przyznają. My wtedy pilnujemy, żeby on wykonywał swoją robotę właściwie. I tutaj mówię o szerokim zakresie po prostu pomocy prawnej, szeroko rozumianej w zakresie prawa cywilnego, karnego. A oprócz tego działamy aktywistycznie i staramy się przeciwdziałać, tak, no, temu całemu w tej chwili terrorowi sanitarnemu. No i to są działania oczywiście pisania pism do sanepidu, pisania pism na komisariaty, tak, wszelkiego rodzaju obrona przed karaniem ludzi za niemaseczkowanie. Teraz troszeczkę to stopniało dzięki myślę działaniom Polaków, co chwyta za serce. W całym naszym kraju ludzie się aktywizują, zaczynają uczyć się prawa. To pięknie wygląda.
Spotykamy też się z ludźmi z innych miast, staramy się wymieniać doświadczeniami, informacjami, co możemy zrobić. Oczywiście wszystko w ramach prawa, które nam się narzuca, gdzie powiedzmy góra nie zawsze tego prawa przestrzega albo unika czasami pewnych informacji po to, żebyśmy nie byli uświadomieni. Czyli jak najwięcej pism pytających do dyrektorów szkół, do sanepidów, no i też działających w obronie ludzi, którzy zostali przez ten reżim w jakiś sposób ukarani właśnie w perspektywie, czy to, jeszcze raz się powtórzę, właśnie maseczkowania, czy powiedzmy jakiś kwarantan, czy wszelkiego rodzaju innych tych koronoświrusowskich bzdet.
Żeby prowadzić taką działalność, powiedziałbym, w okolicach prawa, to no, trzeba się troszeczkę na tym znać. Czy jesteś takim entuzjastą i samoukiem, czy ta druga osoba w fundacji ma jakieś podstawy prawne? Bo wiesz, ja sam jestem fundacją, tak można powiedzieć, bo to praktycznie dwuosobową z żoną, mała, działająca w jakimś tam określonym zakresie. Czy tutaj u was wynika to z tego, że po prostu to prawo przerobiliście, czy po prostu byliście jakby poddani różnym problemom i z tego pojawił się pomysł, żeby stworzyć taką jakby formułę, która będzie was reprezentowała nie jako poszczególnych ludzi, tylko po prostu jako podmiot taki, jako podmiot.
Tak. To właśnie wynikało z tego drugiego punktu, czyli życie doprowadziło do tej sytuacji. Ja się wychowałem na Starówce, gdzie w Toruniu, gdzie robiono takie wytyczne, to się nazywało 5W, czyli wytyczne powiedzmy wykluczenia społecznego, przestępczości, no i Starówka słynęła z tych niestety negatywnych tak zwanych wytycznych, więc zaczęło się od tego, że przyszedł jakiś kolega, poprosił, żebym mu coś napisał do sądu, a że akurat mam ten talent i lekką rękę i łatwo mi to wychodzi do pisania, tak się zaczęło. Mój przyjaciel troszeczkę inaczej zaczynał, ale też podobnie, też z jakimiś problemami, którym gdzieś tam pomagał ludziom. Też bywało, że się pakowaliśmy sami w te problemy. Generalnie jesteśmy samoukami. Trudno mówić, że się pasjonujemy. Pasjonujemy się jakby chęcią niesienia pomocy, tak, zmiany, no bo sam system prawny w Polsce jest okropny, jest przeładowany, jest nielogiczny, jest no specjalnie zrobiony w taki sposób, żeby przeciętny człowiek w nim się gubił. No i potem to już była praktyka przy różnego rodzaju sprawach, tak? Bo gro spraw jest oczywiście podobnych, aczkolwiek wiadomo, że każda jednak no, zawiera jakiś tam aspekt indywidualny, więc jakby no taki samouczek. Jeśli mogę jeszcze właśnie słowo, nawet mnóstwo przyjaciół mnie namawiało do tego, żeby pójść i skończyć studia, więc ja wylądowałem nawet w systemie zaocznym na UMK w Toruniu, no ale przerażony byłem z tym, czym się tam zamknąłem, bo ta po prostu rewolucja marksistowska, która maszeruje przez instytucje, to co wtłacza młodym ludziom do głów, to <laughs> wytrzymałem tam tylko pół roku. Mam takiego przyjaciela, który mi szczególnie rozmawiamy na różne tematy i mi kibicuje, to mówi, no wylądujesz w cudzysłowie oczywiście w czyśćcu, ja mówię, to idź i za mnie zrób te studia, więc jakby pewnie, że ten papier by się przydał, bo by nas tak być może nie rozgrywali jak dzisiaj, kombinując, że powiedzmy nie możemy kogoś reprezentować, ale z drugiej strony dziękuję Bogu, że nie znalazłem się tam, że nie zrobili mi prania po prostu mózgu, chociaż myślę, że i tak na tyle dusza moja niepokorna, żebym się nie poddał, ale no tak miało być najwidoczniej.
Czy oprócz tej działalności doradczo-prawnej, takiej właśnie doradztwa prawnego, to fundacja zajmuje się jeszcze jakimiś innymi działaniami? Słyszałem coś tam o socjalu, o pomocy.
To znaczy, to nie, to jest głównie pomoc jakby szeroko rozumiana prawna, a socjalna tu występuje wtedy, kiedy powiedzmy no, system kogoś gdzieś tam wyrzuca za margines. Nawet w takich prostych rzeczach jak to, że ludzie nie wiedzą, że mają prawo do dodatku mieszkaniowego na przykład, tak, czy jakichś innych pomocy socjalnych. Staramy też się bardziej aktywować ludzi, żeby ludzie nie korzystali powiedzmy, no ale jeżeli mają takie prawo, a często ktoś tam wynajmuje mieszkanie za duże pieniądze chociażby, gdzieś tam jakieś zbiórki, jakieś takie pomocy też zdarzają się, no wyrażę się humanitarne, ale wewnątrz naszej społeczności, no bo teraz też jest sprytnie pokazywane, nie umniejszając oczywiście biednych ludzi gdzieś na zewnątrz, tak, uchodźców, nachodźców, czy w Afryce jakieś dzieci, jakieś wysyłania cegiełek, no ale wystarczy spojrzeć tutaj na nasz dom, gdzie mamy chociażby ponad 100 tysięcy ludzi bezdomnych pałętających się po ulicy i na to nie zwraca uwagi, bo popularna jest pomoc gdzieś na zewnątrz, także to też robimy, jak możemy oczywiście.
Czy prawnicy, tacy zawodowi, też was wspierają? Bo ja na przykład często, gęsto gdzieś tam szukałem różnych prawników, to tak średnio jest jakby z dotarciem do takich, którzy by chcieli ten czas poświęcić dodatkowo, bo to jest non-profit działalność i ewentualnie za niewielkie pieniądze, bo taki zwyczajny człowiek z ulicy, no nie stać go na takie stawki adwokackie, nawet poradnictwo. Sam wiesz, że godzina pracy prawnika dobrego to są duże pieniądze, a problemy są zazwyczaj takie, że trzeba troszeczkę się wgryźć i to wymaga większej ilości czasu.
Tak.
Czy prawnicy, nie wiem, pomagają wam, czy macie taką grupę, czy poznaliście takiego kogoś, który rzeczywiście was wspiera? No, jest kilku prawników, już w internecie się spotkałem, w kilku takich nagraniach pojawiają się nazwiska ludzi, którzy rzeczywiście dużo robią, no ale to są takie punktowe elementy. Mówię, mi się nie udało do tej pory takiegokolwiek znaleźć. Jakby był taki prawnik, to zapraszam do współpracy, mile widziany. Jak to u was jest?
No w Toruniu z tym, powiedzmy, że się wyrażę, było bardzo słabo, bo w zasadzie mieliśmy jednego kolegę, który tam troszeczkę z nami współpracował Ale już w tej chwili jakoś te drogi odrobinę się rozeszły. Nie z jakiegoś konfliktu, tylko tak jakoś widzę, że chyba z nami nam tutaj nie po drodze. Poza tym ma też jakieś swoje problemy bardzo ciężkie, więc jakby no tutaj rozgrzeszamy. Generalnie 99,9%, no może przesadzę teraz z tymi liczbami, żeby nie wejść w jakieś emocje, ale na pewno ponad 90% no to nie ma tak naprawdę nawet o czym mówić. To dopiero się właśnie zaczyna budzić to, co tutaj wspominasz. Pojawiają się jakieś powiedzmy jednostki, które walecznie chcą pomóc ludzkości w tych trudnych czasach. Mamy w tej chwili, dlatego nie chcę zapeszać radcę prawnego, który się zdenerwował czymś, bo mamy taki gruby numer, gdzie po prostu no, złamane przepisy prawa, to jest mało powiedziane, w tym uczestniczą sędziowie w Toruniu i on się teraz zdenerwował, że idzie niedługo na emeryturę, to powiedział, że chce, żebyśmy my mu w tym pomogli, on też chce coś wreszcie zrobić, bo ma dosyć tego, że chodzi po prostu od kilkunastu lat po sądach, a tam sobie chucpa robi co chce, więc no jest słabo, ale nadając mocy słowom, tak, kreacji, niech przybywa coraz więcej. No taki też apel wtedy wyraziłem w tym pierwszym filmie. Miejmy nadzieję. Gdzieś są w tej chwili młodzi prawnicy, którzy, bo kiedyś to była typowo kasta zamknięta, tak, zostało to uwolnione, więc w tej chwili rzeczywiście pojawiają się gdzieś młodzi, którzy widać, że mają jeszcze ten zapał, tylko no mówię, mamy obawę, że jeżeli to nie będziemy robili razem wspólnie, nie przeciwstawimy się tej machinie, to oni potem po jakimś czasie też, no niestety zostają wciągnięci, tak, albo się wypalają zawodowo i to się kończy.
Zamknięta kasa.
No bywa tak, że do nas w tej chwili już przychodzą ludzie, którzy odchodzą od prawników zawodowych, bo ktoś tam ich okaleczył, tak, no nie tak się zachował. My w tym momencie się nie pompujemy, nie rośniemy, no ale to wolelibyśmy, żeby to wszystko funkcjonowało inaczej. Także na ten moment jest jeden człowiek, z czego się i tak cieszymy <laughs> bardzo.
Pytanie zagwozdkowe dla ciebie. Ja zazwyczaj zadaję brutalne. Z czego żyjesz i dlaczego jesteś autentyczny? Bo wiem, że działalność taka fundacji mi zajmuje dużo czasu. Do tej pory jeszcze na etacie nie byłem. Raczej ciężko w fundacji, które nie są z klucza, które nie mają ogromnych grantów i ogromnych dotacji funkcjonować. Jest to bardziej kwestia formuły prawnej, która nam wiele rzeczy ułatwia i pozwala troszeczkę mieć więcej swobody. Rozumiem, że nie pracujesz u siebie w fundacji.
Wygląda to tak, że my bierzemy pieniądze za naszą działalność. Oczywiście dużo, dużo mniejsze pieniądze niż zawodowi prawnicy. Staramy się to wykonać jak najlepiej. Mamy takie prawo, bo wiadomo, że fundacja rządzi się określonymi prawami i są takie fundacje w takiej formie zrobione, że tego nie mogą. My możemy, dlatego że my w zasadzie nie dostajemy praktycznie żadnych grantów, no bo system wie, co my robimy.
A prowadzicie działalność gospodarczą jako fundacja?
Nie, nie prowadzimy działalności gospodarczej. Jest jeszcze ta trzecia opcja, gdzie...
Wiem, oczywiście.
Tak. Także to nam się udaje ominąć. Oprócz tego działam z ekstraktami konopnymi. To jest moja jakby taka pasja w głęboko w sercu. To między innymi też i z Mietkiem Bielakiem i z innymi osobami. I z tego gdzieś tam powiedzmy są jakieś finanse, żeby można było żyć i do przodu się posuwać, a jednocześnie no, robić też rzeczy dla ludzi.
Poza fundacją interesuje mnie ten poziom, powiedziałbym, lokalny, bo akurat to jest ta idea, która mi przyświeca na następny rok. Czy są jakieś grupy, albo ewentualnie jakieś takie centrum lokalne w waszej okolicy, gdzie można się spotkać nie tylko z problemem prawniczym, ale generalnie ludzie, którzy szukają tej innej drogi, budują ją, czy myślą o innej Polsce wręcz. Czy się spotykacie, nie wiem, macie jakieś takie miejsca, ewentualnie terminy, gdzie coś razem można wymienić informacje, spotkać się, jak to wygląda? Jest takie centrum, czy
Mieliśmy coś takiego właśnie, bo zapytałeś a propos tych prawnych rzeczy, teraz mi się przypomniało, troszeczkę to wygasło, tak zwany klub patriotyczny. Chcemy to znowu ruszyć i to działało jeszcze do zeszłego roku, gdzie zapraszaliśmy różne osoby, też robiliśmy takie happeningi z podziękowaniem w stosunku do naszych bohaterów. Między innymi znaleźliśmy w Toruniu dzięki informacji od pani pracującej na poczcie, że mieszkał, bo w tej chwili zmarł ten pan, jeden z ostatnich z brygady Maczka, Maczkowców, więc wtedy tam staramy się zaprosić ludzi też, no i właśnie, żeby opowiedział historię, czyli takie kwestie historyczne, powiedzmy polityczne. Coś tam próbowaliśmy, chcielibyśmy znowu. Mam takie sygnały, dzwoni do mnie mnóstwo ludzi, żebyśmy właśnie gdzieś tam zorganizowali to, co teraz ty fajnie też robisz, jakąś salkę większą znaleźli. Też przy okazji wystąpień Mietka Bielaka, no to wtedy ja też się pojawiam i tam kwestie prawne przekazuję. Tak, nie ma jakby w tej chwili takiego stricte centrum, ale myślę, że wszystko w tym kierunku zmierza, bo takich osób aktywnych, co najmniej konkretnie działających jest około setki, a to już jest armia tak naprawdę, więc no.
setka w okolicach Toruniu, z którymi masz kontakt?
Tak, Toruń i okolice Torunia, tak.
No to to jest bardzo duża grupa.
Mhm.
Teraz tak, czy oprócz tego, nie wiem, ciebie jako załóżmy tego lidera lokalnego, są jeszcze jakieś inne osoby, które takie kryteria mogłyby spełnić? Bo to wiesz, nie zawsze musi być wasza salka, to może być, nie wiem, osoba, która mieszka pod Toruniem, ma jakieś gospodarstwo rolne i większą po prostu izbę, w której się 30-40 osób może spotkać.
Tak.
Może w ten sposób, bo wiesz, no ja akurat u mnie tak się pojawiło, że ten swój home buduję i on praktycznie myślę, że na wiosnę już będziemy mogli się tam spotykać w większej grupie, ale to załóżmy akurat tak jest i myślę, że tam, ale to nastąpi jak nastąpi, czy ewentualnie w tym kierunku nie pójść, bo widzisz, dla mnie idea budowania lokalnych centrów, takich powiedziałbym Nie alternatywnie, będziemy tego nazywać.
Cieszę się bardzo pięknie.
To chodzi o to, żeby ludzie poznali się, sprawdzili się w boju, czyli w pracy takiej realnej. To nie chodzi o to, że chociaż kto wie, może rzeczywiście umiejętności takie też by się nam przydały. Myślę, że na pewno czulibyśmy się bezpieczniej i lepiej, ale generalnie wyjście z teorii do praktyki to jest podstawa. Bo sam wiesz doskonale, że to, że wystąpisz przed kamerą, coś tam poopowiadasz, ludzie popiszą komentarze i potem przerzucą się na następny film, to niewiele w sumie daje.
Tak, zgadzam się z tym. Tak.
Najważniejsze jest to, żebyśmy po prostu wiedzieli, słuchaj, ja jestem tu, ja jestem tam, w razie czego spotykamy się u mnie, teraz, nie wiem, pojelimy ogródek u ciebie, następnie wyrywamy buraki u kogoś innego, a potem idziemy kisić kapustę jeszcze u innej osoby, a ktoś przyniesie łuk i pokaże, jak się tym łukiem posługuje. Mniej więcej tak sobie to wyobrażam, żeby rzeczywiście umiejętności, umiejętności, jeszcze raz umiejętności. To ma wiele pozytywnych stron według mnie. Po pierwsze, ludzie się poznają, a w czasie pracy pewnych tej jakby pracy grupowej najwięcej można poznać drugiego człowieka i nabrać zaufania.
Tak, tak.
Druga rzecz, uczenie się umiejętności. Po trzecie, te umiejętności być może okażą się bardzo przydatne, a jeśli nawet nie, to my sami podniesiemy swój poziom życia, dlatego że w tej chwili to jest konsumpcja, a mało jest praktyki. Więc ten kierunek jest bardzo bliski mojemu sercu i nie wiem, być może nawet przez tą audycję ktoś taki anonimowy koło tego Torunia się pojawi.
Bardzo mądrze. Mhm.
Oczywiście jakiś kontakt pod filmem twój na ciebie damy. I teraz tak, czy ty kontaktujesz się jako fundacja, macie jakąś stronę internetową, czy raczej drogą mailową?
Mamy stronę internetową, drogą mailową też się kontaktujemy. Można też oczywiście podać telefon, telefonicznie tak samo, tutaj nie ma żadnego problemu, nawet lepiej przez telefon, bo to szybciej jest taki od razu żywy kontakt. To, co wspomniałeś a propos tych praktycznych rzeczy, oczywiście jest to bardzo mądre. No co, no możemy powiedzieć tak, nie mogę powiedzieć, zdradzić szczegółów, uczymy się też strzelać od kogoś, kto potrafi bardzo dobrze tym fachem zawiadować, to taka praktyczna rzecz, ale też rozumiem, że chodzi o takie praktyczne, to co mówisz, wytwórcze, żebyśmy stawali się niezależni. W tej perspektywie oczywiście, że jak najbardziej jesteśmy otwarci, czekamy na takie osoby, na jakieś rzemiosło, tak?
Mhm.
Nie wiem, my sobie lubimy jeździć chociażby po lasach. Mamy w Toruniu, jest Kotlina Toruńska, jest jedna z największych wysp, jak i największa wyspa na największej rzece, na Wiśle. Tam są wilki, łosie, tak, nawet nie.
W samym Toruniu?
Bardzo blisko. Od Torunia to jest 35 km i można pojechać i nadziać się na wilka w lesie na przykład, bo sobie chodzą całe hordy. Nawet miałem pierwszy raz w życiu doświadczenie, bo ich przybywa coraz więcej.
Gdzieś 2-3 miesiące temu z odległości 30-40 metrów miałem możliwość przyjrzeć się wilkowi. Piękne, piękne, mądre zwierzę. I tam na przykład jest mnóstwo ludzi, którzy jakieś rzemiosło wykonują. Jest pani, która jakieś koszyki wiklinowe robi, na przykład tak, cuda. Nawet ostatnio kupiłem po to, żeby móc też na grzyby się wybrać. Jak najbardziej jesteśmy na tego typu rzeczy otwarci. Gdzieś tam staramy sobie się też przekazywać, takie grono tworzyć. Powiedzmy, mam dwóch mechaników samochodowych. Mówię mam w sensie, to nie są oczywiście moje jakieś osoby u mnie pracujące, ale mówię w tym sensie sercowo, że to są ludzie uczciwi, wykonują swój fach prawidłowo, więc tam przekazujemy sobie, no gdzieś to grono staramy się scalać jak najbardziej.
Znaczy wiesz, ja uważam, że nie ma innej drogi. Po prostu nie ma innej drogi, to jakby historia toczy takie koło, bo my zaczęliśmy przynajmniej, moje świadome życie jest takie, że ja pamiętam, że większość ludzi się znała, wiadomo do kogo, tu był piekarz, tu był właśnie pan taki, tu pani taka i praktycznie tej anonimowości to nie było, ludzie się rozpoznawali, wiedzieli do kogo od razu iść. Teraz poprzez konsumpcję, przez właściwie te lata 90., gdzie otwarliśmy się i po prostu zostaliśmy przekazani innej stronie mocy, bo byliśmy z jednej strony barykady, która nas cisnęła, i przeszliśmy na drugą, która nas ciśnie.
Tak. Gówno w pazłotku, więcej kolorów i daliśmy się troszeczkę.
Właśnie, więcej złotka, ale po otwarciu okazuje się, że zapach jest bardziej intensywny niż tam.
Tak.
I w tej chwili no, pora jakby wiesz, no, ocucić się i spojrzeć, otworzyć oczy i powiedzieć, nie, nie tędy droga, zmniejszyć tą konsumpcję i nastawić się na wymianę. Kto wie, czy właśnie wymiana barterowa nie będzie taką podstawą tego wszystkiego w najbliższym czasie.
Myślę, że i barterówka i dobrym pomysłem jest też, słyszałem gdzieś tam jest to jeden z dobrych pomysłów, żeby po prostu kupować, zbierać się w grupy, kupować srebro w złomie i po prostu bić sobie kolekcjonerskie monety. No zawsze z tym woreczkiem możemy potem mniej więcej jakiejś tam wielkości nawet na cały kraj Polskę będziemy mogli też się wymieniać oprócz barterówki jakimś tam, no nie chcę użyć słowa pieniądzem, tak, bo to zaraz <laughs> będzie zabronione, no ale jakąś wymianą towarową za...
Znaczy wiesz, ja myślę, że generalnie pomału trzeba zacząć coraz bardziej mówić o tym, jak ta rzeczywistość będzie wyglądała. Do tego, że widzisz, nie mamy jakby tej równowagi, bo do tej pory jest narracja resetu, zmiany, NWO i to jest ten obraz, który nam rysują ci dyrygenci, którzy mają dostęp do mediów i wiedzą, jak jest świat skonstruowany, jaki obraz nam podrzucić, żeby on po prostu się pojawił.
Tak, tak.
Ja ciągle szukam, może nie szukam, wiesz, ja swoją robotę robię pomalutku, będzie teraz zimno, troszeczkę więcej czasu, to też dołożę swoją cegiełkę do tej kreacji tego świata, ale mało jest konkretnych wizji tego, jak ta rzeczywistość ma wyglądać, a szczególnie mało jest jakby takich informacji, jak to będzie wyglądało z punktu praktycznego, czyli właśnie pracy, pieniądza, gospodarki, wytwarzania, bo często, gęsto mamy takie jakieś tam duchowe wizje, że to będzie demokracja online, tutaj będą niewolni ludzie, tu będą jeszcze jacyś inni ludzie.
Jasne.
Fajnie, wszystko super, ale znaczy, nie do końca.
Bujanie trochę w obłokach.
To wszystko jest potrzebne, żeby ludzie zmienili swoje tory myślenia, ale mi brakuje takich bardzo prostych, konkretnych rozwiązań. Słuchajcie, w związku z tym, że funkcjonujemy w takiej innej grupie, ja załóżmy, wiesz, wracam do tych takich wzorców słowiańskich, bo ja w nie wierzę i wiem, że one tak funkcjonowały, kiedy były te wiece, wybierało się przedstawicieli, ale którzy rzeczywiście mogli się czymś pochwalić, którzy mieli realne umiejętności, którzy wykazali się czymś i oni w tej swojej, załóżmy, małej społeczności od razu byli wskazywani. On się wykazał, więc warto go puścić dalej, prawda?
Tak.
Więc tutaj te wizje, wiesz, one są bardzo enigmatyczne. Ja myślę, że pomału trzeba zacząć dużo więcej mówić na temat tego, jak już w tej chwili się organizujemy. Nawet mówiłeś tutaj jakaś być może monety, tutaj wiesz, mamy o tych walutach, wiele jest takich informacji. Tutaj są, wiesz, nawigatorzy jutra, którzy twierdzą, że mają już jakieś tam pomysły na ten pieniądz lokalny. To wszystko fajnie, ale ja jakby tego nie widzę w działaniu. To jest ciągle gdzieś tam ta teoria, a tej praktyki jest niewiele. Ci liderzy opozycyjni albo alternatywni też gdzieś tam bardzo dużo mówią, ale brakuje mi tego przełożenia na fakty. Dlatego tak bardzo mi zależy na tym, żeby bardziej pójść w stronę lokalnych takich grup, ale nie związanych z jakąś tam wykładnią partyjną, z punktem widzenia, żeby uniknąć tych podziałów.
Tak, brońcie Panie Boże, tak.
Bo wiesz, te podziały powodują, że tak, jeden mówi, ja jestem katolikiem, ja nie jestem katolikiem. I sprawa jest zamknięta, prawda? Bardzo często. Ja jestem taką albo taką osobą. A tutaj bardziej się skupić na tych elementach, które łączą i w ramach tego funkcjonować i podgrupy właśnie, czy katolików, czy nie wiem, czy wyznawców Zielonego Księżyca, czy jakichś innych, niech one się tam znajdują, ale jako podgrupy.
Tak.
Ale generalnie jako większa społeczność chodzi o pewien inny wzorzec. Bardziej naturalny, bardziej uczciwy, znaczy uczciwy, nie bardziej, tylko uczciwy, naturalny, odpowiedzialny.
Po prostu, tak. Tylko uczciwy, tak.
Te wartości, które zostały wykrzywione przez ostatnie lata, one powinny wrócić.
Krew się popsuła, jak używa się takiego slangu, bo na przykład w dwudziestoleciu międzywojennym, jak się robiło jakieś biznesy, to można było na słowo zrobić jakiś biznes nawet za duże pieniądze. Dzisiaj to wiadomo, sąsiad potrafi gdzieś sąsiada okraść i jeszcze spokojnie sobie tam żyje i nie ma jakby to, co mówię się a propos tej anonimowości, że jakby inni z tego tytułu gdzieś tam go nie banują, tylko to jest jakby stało się normą. Aczkolwiek myślę, że to się też zmienia, że zaczynamy rozumieć, że musimy właśnie połączyć siły. No znowu słynna maksyma rzymska, tak, nie wiem, czy was nie przekręcę, tak, Desdivera, czy tam jak to się dokładnie nazywa, która mówi dzieli rządź, cały czas funkcjonuje. Stąd też jest ważne, żeby iść w kierunku tak zwanej idei narodowej. I znowu ktoś się może obruszyć, ale to dobra, no bo przecież jak już fruwamy duchowo, to nie ma narodowości, nie ma polskości, no trzeba zacząć od własnego podwórka. Kiedyś złapany agent rosyjski przez Amerykanów, jak go tam w końcu gdzieś tam wymęczyli, czy go podkręcili, używając kolokwializmu, to powiedział, że najciężej jest rozbić ideę narodową właśnie, że to jest jakby najważniejsze, żeby się scalić, żeby funkcjonować i żeby ponad podziałami, to co powiedziałeś właśnie mądrze, nie ma znaczenia kto jakiego jest tak naprawdę wyznania, to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, żebyśmy pchali wózek w jedną tą dobrą, uczciwą stronę, bo w tej chwili wiadomo, no system robi tak, żeby doprowadzić do sytuacji, w której szczególnie teraz kreowanie całego szkolnictwa młodych ludzi, którzy no czasami wierzą, że ser się robi po prostu w Carrefourze, tak? Powstaje tam, żeby oni zaczęli się uczyć praktycznych rzeczy, żebyśmy zdali sobie sprawę, że to, co jest u góry i teoretycznie nawet nazywa się rządem, zarządzaniem, kompletnie do niczego nam nie jest potrzebne, że jest to no, ciemiężyciel, który to wykorzystuje, który potem stwarza sytuację i mówi, no to teraz przyjdę wam, kochani, z pomocą, bo tylko my wiemy, jakie będzie rozwiązanie, tak, także no.
Zanim będziemy rozwalać system, przejdziemy do drugiej części, bardziej edukacyjnej i takich właśnie twoich pewnych przemyśleń, które pokazują, jaki kierunek powinien być taki najbardziej sensowny.
Praktycznie. No.
A tą ostatnią, wiesz, tą dynamitową część to zostawimy na koniec, bo być może rzeczywiście ją gdzieś indziej nadamy, ale zobaczymy.
Dobrze.
Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszam na następne spotkanie z tym interesującym, tak jak Państwo widzą, no, konkretnym człowiekiem.
Dzięki. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję pięknie. Do widzenia.